Gdzieś między stronami. Nie wiem, kiedy to się stało. Jeszcze przed chwilą byłem tam, w lesie, wśród szeptów ziemi, w bieli kwiatów takich jak ja. Byliśmy snem, zamkniętym w chłodzie, w mgle, między korzeniami drzew, które jeszcze nie miały liści. Pamiętam dotyk, delikatny, ciepły. Słuchał, pytał. Potem był cień, zapach papieru, a teraz cisza, inna niż ta leśna. Pojawił się szelest, nie z lasu, ale z drewna kartki i lekkie światło. Otworzyłem oczy, choć nie mam oczu. Poczułem świat z innej perspektywy. Cichy, płaski, a jednak pełen drgań. Jestem w książce? Między stronami? Widziałem kiedyś, jak ktoś czytał na polanie pełnej zawilców. Czuję litery pod sobą, nad sobą, czuję światło z góry. Nie wiem, co to za miejsce. Trochę pachnę lasem, wspomnieniem lasu? Czy to już nie jestem ja? Czy nadal jestem zawilcem, jeśli nie czuję korzeni? Coś we mnie wciąż śni. Nie obudziłem się do końca. Słyszę oddech. Nie mój, nie ludzki. Inne kwiaty może są bliżej niż myślałem. Czy one też się budzą?